No i ta sól, wiadomo, czyni szkody. Teraz y, powierzchnia będzie przed nią zabezpieczona. Dodajmy, że cokół został wykonany z cegły i nasze zaprawy również świetnie nadają się do tego rodzaju materiału, czyli do ceramiki, też penetrują go, zamykają pory, krystalizują w nich wodę i powodują całkowitą szczelność. W czasie remontu osuszyliśmy też pizzerię, która szczególnie w części od strony podwórza była mokra. Finałowa i dość wymagająca praca polegała na odbudowaniu usuniętych ornamentów, dokładniej boniów z fasady, tak zwanych Bodensteine po niemiecku. Tu musieliśmy dokładnie wymierzyć stare elementy, zrobić plan docelowy i po akceptacji przez klienta odpowiednie elementy według planu przykleić i dopasować do osuszonej struktury ściany, czyli mówiąc prościej do starej części fasady. Remont fasady utrudniał postój taksówek, ale daliśmy radę, wszystko wygląda idealnie. Najważniejsze, że właściciele i mieszkańcy kamienicy oraz administracja są bardzo zadowoleni. No.